Jesteśmy po prologu Rajdu Dakar 2024. Z tego co widziałem, 20 chyba szósta pozycja, więc uważam, że fajny start do pierwszego etapu. Prolog był wyjątkowo trudny nawigacyjnie, uważam. Bardzo dużo zmiennych, bardzo dużo notek, jak na te 25 czy 7 km. Piaszczysty, z tego co wiem, od jutra zaczynamy kamieniście, więc całkowicie zmieniamy teren. No to już fajnie, cały zdrowy i już się nie mogę doczekać pierwszego etapu, bo tam już będzie prawdziwy wycisk.
Prolog przejechany, rozpoczęliśmy rajd trudnym etapem tak naprawdę. 27 km to najdłuższy prolog, jaki kiedykolwiek przejechałem, był też najtrudniejszy. Było bardzo kręto w kanionach, trudna nawigacja, jak na w ogóle prolog, to też pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Niestety gdzieś w okolicach 21-22 kilometra popełniłem błąd i wybrałem zły kanion, ale zrobiło tak mniej więcej 85% zawodników, więc no było to po prostu bardzo trudne miejsce. Straciłem około minuty, więc w całej dużej skali nie ma to większego znaczenia. Dobre miejsce startowe, byłem 26, także no jestem w bardzo dobrej grupie i dobrze się będzie ścigać od jutra.
Dzisiaj pierwszy dzień jakby rozpoczęcia rajdu Dakar, prolog, na którym mieliśmy do przejechania 27 km z dojazdówką 150. Trasa była bardzo fajna, dosyć piaskowa, piękne kaniony, które żeśmy zwiedzili, troszkę kamieni niebezpiecznych, prędkości żeśmy też dosyć w miarę mieli, ale bardzo krótki, szybko to zleciało. Jestem na mecie, z tego się bardzo cieszę i kolejne relacje na następnych odcinkach. Trzymajcie się.
Jesteśmy po prologu. Dobre szóste miejsce. Gdybyśmy 2 sekundki czy sekundkę szybciej pojechali, już by było czwarte. Gdybyśmy 4 sekundy jeszcze, to by było jeszcze <laughs> lepsze, także można zawsze tak sobie dywagować. Ale cieszę się bardzo, bo wybierając pozycję, bo pierwszych 10 samochodów wybiera pozycję, będziemy według mnie na piątym miejscu na drodze, czyli cztery auta otwierające. Jutro ciężki odcinek, 400 km kamieni, jakieś wspinanie się na wulkan. Także wszyscy mówią, że będzie bardzo ważna i nawigacja, i jednak pozycja startowa. Także myślę, że to jest dobry dla nas prognostyk, bo na tym prologu jeszcze nie wyciskałem z samochodu i z siebie wszystkiego, także mam nadzieję, że te tempo będzie dobre, że je utrzymamy. No i trzeba będzie po prostu ten rajd jechać, każdego dnia być tu na mecie. Daj Boże w słońcu, nie w ciemności, to wtedy będzie wiadomo, że nie było żadnych przygód. No i Dakar się zaczął.
Ukończyliśmy prolog. Pierwsze 27 km. Jestem Mega szczęśliwa, przeszczęśliwa i w ogóle absolutnie zachwycona, bo rano byłam przerażona totalnie po wczorajszych testach, kiedy to nie mogliśmy podjechać pod Wielką Wydmę i po tym jak się naczytałam, że na tym prologu będą właśnie ileś takich piaskowych podjazdów, to byłam naprawdę przerażona. Natomiast no, piach był, ale takich dużych podjazdów nie było, wszystko jest w wszystko poszło dobrze, więc humor po prostu teraz mam dużo lepszy niż rano.
Właśnie skończyliśmy prolog. Myślę, że mogę powiedzieć, że to naprawdę prolog godny tego Dakaru. Był dłuższy, był trudniejszy. Myślę, że było dużo więcej części, które mogły być selektywne. Naprawdę zależało nam i dobrze nam poszło z pracą z pilotem i kierowcą, bo to naprawdę było ciężkie. No ale co, nasz robaczek przeleciał przez wszystkie trudności na tej trasie. Wygrywamy prolog, więc jutro ciężki odcinek, głowa w dół i robimy co możemy.
Drugie miejsce na prologu to bardzo dobra lokata, Eryk wygrywa, także pierwsze dwa miejsca dla nas. Brader no, trochę gdzieś tam kawałeczek dalej, ale jak to mi się wydaje, to jutro pociśnie, bo jutro będzie jego stage. Zawsze tak ma w zwyczaju. Jutro chyba kamienisty stage, także mam nadzieję, że oszczędzimy opony i przyjedziemy wszyscy w pierwszej trójce. Natomiast dzisiaj bardzo spoko, oszczędzaliśmy samochód, auto spisuje się fantastycznie. Szymon, perfekcyjna praca, samochód perfekcyjny, team perfekcyjny, także oby tak dalej do mety i no jutro ciśniemy.
Bardzo fajny odcinek, prolog mamy już za sobą, Eryk jest pierwszy, Michał jest drugi, także cieszę się, że jesteśmy wszyscy na mecie. To był taki odcinek dla odważnych, bo było bardzo dużo szczytów niewidocznych, także cieszę się, że jesteśmy na mecie, super, autko się spisywało super. Prologi nigdy nie były naszą mocną stroną, także jutro zaczniemy coś jechać, także jutro będzie bardzo ciekawy dzień.
Przejechaliśmy prolog razem z Machą Alhamli, której jestem pilotem. Prolog poszedł nam bardzo dobrze, zgodnie z założeniami, bezpiecznie trzymać się drogi, która co prawda była troszkę rozwalona, ale myślę, że całkiem dobrze sobie z tym poradziliśmy. Na dzisiaj nasz plan to odpocząć i jutro czeka nas naprawdę długi, długi odcinek, długi dzień, a to prawdziwe wyzwanie dla załogi, która tak naprawdę debiutuje, bo zarówno dla mnie, jak i dla Machy jest to pierwszy Dakar. Także proszę Was bardzo, trzymajcie za nas mocno kciuki, bo Dakar to nigdy nie jest łatwe wyzwanie, a szczególnie podczas debiutu. Do zobaczenia.
No mimo że chory, to uważam, że tak dobrze pojechaliśmy, tak? Piasek nie, trasa nie była taka, jaką lubię i niestety była zupełnie inna niż na testowym. Jedną mieliśmy taką też wahnięcie nawigacyjne, ale to chyba w Bzykupowie i straciliśmy tam, nie wiem, z minutę. Także uważam, że bardzo dobrze nam poszło, nie? Patrząc na to, nie?
Na mój stan, moje umiejętności i jeszcze jakiś tam delikatny błąd, to myślę, że dobrze poszło.
No naprawdę było tak, co robić, takie naprawdę gęste nawroty, nienawroty, trasa już była dosyć mocno rozjechana, tak jak my jechaliśmy. Ale właśnie było tak coś, że na rysunku taki był lekki łuk i azymut był 338, ale były tak wyjechane kolejny, że praktycznie ciężko byłoby z nich wyjechać, żeby pojechać dobrze. I wyszło na to, że po prostu jeden z waypointów zrobiliśmy od tyłu, także nadrobiliśmy gdzieś tam w granicach 800-900 metrów. No ale no to mówię, to tam minutę straciliśmy bankowo, nie?
Znaczy nie spodziewałem się, że pierwszy Dakar pojadę z chorobą, nie? <laughs> I pierwszy odcinek na Dakarze, także to jest w ogóle masakra jakaś. Zupełnie coś, co jest... Tego, to jest jedna rzecz, której się nie spodziewałem. Spodziewałem się wszystkiego, a nie tego, że na prolog pojadę chory. Piękne krajobrazy. Już wiem, że warto było tu przyjechać. Tak naprawdę jest zupełnie inaczej niż Maroko, niż Tunezja. Super, super.
Całkowicie inna sceneria, to wszystko wygląda inaczej, takich rzeczy jeszcze nie widzieliśmy.
Całkowicie inaczej.
A widzieliśmy dopiero 27 km.
Dokładnie. Pozdrawiamy kibiców Motowizji.
Pozdrowienia, trzymajcie się.
Jesteśmy już po prologu Dakar Classic 2024. Odcinek okazał się po prostu odcinkiem testowym z wczoraj do przejechania już oczywiście w trybie rajdowym, także nie było żadnych problemów nawigacyjnych, bo trasę mniej więcej już znaliśmy z wczoraj. Troszkę może inne warunki, bo w paru miejscach trasa była mocno rozjechana. Jeśli chodzi o zabawę w regularność, no to jesteśmy mile zaskoczeni, bo na pierwszym odcinku RT, czyli pomiaru na regularność, straciliśmy raptem 8 sekund, czyli 8 punktów karnych, a na drugim odcinku RT mieliśmy raptem 4 sekundy straty, 2 czy 3 waypointy mieliśmy zupełnie w zero, także zaczynamy rozumieć tę zabawę. W sumie 12 punktów karnych to jest, no, chyba będzie czołówka dzisiejszego prologu, choć podobno, tego nie jestem pewien, muszę sprawdzić, że dzisiejsze wyniki nie wchodzą do wyniku całego rajdu, tylko jest to ustawienie kolejności startu do jutrzejszego etapu.
Jesteśmy dzisiaj po pierwszym etapie, <clears throat> tak naprawdę prolog, który ustawia kolejność na jutrzejszy dzień. Był krótki, ale dosyć ciężki. Na szczęście nie mieliśmy żadnych problemów technicznych, nigdzie nie zakopaliśmy się.
Generalnie jeśli chodzi o nawigację też jak na pierwszy dzień mega nam poszło, bo nie było większych problemów. Jesteśmy właśnie po przeglądzie, auto jest przygotowane na jutro, jeszcze musimy pojechać tylko się zatankować i będziemy jutro mieli duże wyzwanie, bo jutrzejszy etap jest 15 razy dłuższy niż dzisiejszy. Podejrzewam, że około 12-13 godzin będziemy jutro w drodze, więc duże wyzwanie dla nas, nowicjuszy na tej imprezie i duże wyzwanie dla samochodu. No przed chwilą właśnie zwieźli tu konkurencję, która miała już pierwsze problemy techniczne. Nasi znajomi Polacy z Suzuki Grand Vitary też mieli problemy techniczne. No wszyscy się naprawiają wokół i mam nadzieję, że wszyscy w komplecie wystartujemy i się zmierzymy z pierwszym prawdziwym etapem rajdu Dakar. Pozdrawiam i trzymajcie kciuki. Jeszcze Wam szybko pokażę nasz samochód, jak wygląda po pierwszym etapie, pierwszym prologu naszym i jak widać większych strat nie ma. Tu jest samochód Tomka, który też już jest przygotowany. Czyścimy tylko i jutro atakujemy od wczesnych godzin porannych. Tutaj widać kostuchę, która przywiozła <clears throat> bliźniacze Porsche 924 i zaraz będziemy pomagać naprawiać i jutro startujemy. Pozdrawiam raz jeszcze.
Jesteśmy po prologu. Świetny przejazd, świetne widoki, super prowadzi się w ogóle ta nasza maszyna. Jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy. Jutro już taki dłuższy dzień, konkretniejszy, ale jestem spokojny, wszystko jest ok. Z samochodem bardzo dobrze nam się ze Staszkiem jedzie. Oby tak dalej. Trzymajcie kciuki, pozdrawiam. Hejo.